Program jest bardzo fajny,
Co ci się podoba w tym programie?
że akcja dzieje się na wsi. Większość akcji, bo lubię wieś.
Co ci się takiego podoba na tej wsi, oprócz zetorów?
Wszystko. Lubię wieś.
O.
Lubię krówki, pieski. Nie lubię tylko wcześniej wstawać. <laughs>
Nie wstawałaś wcześniej.
Wstawałam wcześniej.
Może raz wstałaś wcześniej.
Nie, zawsze wstaję wcześniej.
Tak. Tak, zawsze wstajesz o 10, kiedy już jest po dojeniu.
Nie słuchajcie go.
<laughs> No dobra, to co powiesz o na programie?
No ja bardzo lubię ten program, no bo zawsze jestem w pracy. Akurat w niedzielę jestem w pracy. Wracam zawsze, prawie zawsze wracam właśnie wieczorem. Koło godziny 20, 21 i spieszę się do tego rolnika, no.
A, czyli do mnie się śpieszysz.
Nie. Spieszę się do telewizora.
A do mnie się nie śpieszysz.
<laughs> Ciebie też się trochę spieszę.
To pozwolisz mi wystąpić w drugiej edycji Rolnik szuka żony?
Co cię tam zechce?
No faktycznie.
<laughs>
Który ci się najbardziej spodobał z uczestników? O.
Powiem tak. Najpierw najbardziej podobał mi się Adam, ale po ostatnim odcinku już mi się tak nie podoba. Wydawał mi się taki naturalny, dosyć spontaniczny. Mówi to, co myśli. Potrafi fajnie traktować dziewczyny bez żadnych tam niedopowiedzeń. A w ostatnim odcinku okazało się niestety inaczej, więc już moim ulubieńcem nie jest. Mogę śmiało powiedzieć, że moim ulubieńcem jest Zbyszek. Na początku do Zbyszka tak byłam nastawiona sceptycznie. Wydawał się dosyć dziwny, taki skryty, że nic tam może nie wnieść tak naprawdę do tego programu. A okazało się, że jest i szarmancki, i konkretny, i męski, i że naprawdę potrafi się zachować. Przyszedł, chce poznać żonę, przyszedł poznać żonę, a nie przyjaciółkę. No i poznał Kasię. <laughs> Kasia jest też super, to jest też moja ulubienica, to jest mój numer jeden po prostu. Jest z Gdańska, jest kozak. Kasia jest po prostu kozak. Andrzej widział ją w Empiku dzisiaj. Pływać lubi.
Więc dla niej nie problem przepłynąć.
<laughs> Dla niej nie problem przepłynąć ze wsi do miasta. Takiej to metafory użyła. Kolejna para. Grzesiek.
Największe rozczarowanie programu?
Nie, właśnie Grzesiek mnie nie rozczarował, bo od początku go nie lubiłam. Może nie to, że nie lubiłam, ale lubiłam go najmniej ze wszystkich.
Dlaczego?
Razem z Pawłem. Bo cały czas był skupiony tylko na gospodarstwie.
No bo to jego całe życie.
No dobrze, ale skoro chce poznać żonę, no to chyba dla niej też powinien chociaż część tego swojego życia poświęcić, tak?
Ale żniwa.
No i co z tego?
No Boże, co z tego?
Ale żniwa!
To tak jak, ale dojenie krów.
Nie powiesz krowie, że słuchaj, dzisiaj cię nie wydoję.
On nie doi krów.
No dobra, ale nie powiesz krowie, że dzisiaj cię nie wydoję, bo dzisiaj są wybory.
Dobrze, ale on nie ma krów. Andrzej, krowy doi się 2 razy dziennie, tak?
Tak.
2 razy dziennie, gdzie jedno dojenie, licząc na przykład 35 krów, takich jak u ciebie są na gospodarstwie, tak?
No mniej więcej.
Trwa około 1,5 godziny razem z karmieniem i ze śrutą. <laughs> To jest 1,5 godziny rano. Czyli od godziny 7:30, dajmy na to 8, mógłby poświęcić trochę czasu swojej żonie. I nie tylko nie przy śniadaniu.
Przy śniadaniu. Ale on nie miał krów.
No to tym bardziej, tym lepiej.
A co miał?
Miał kaczki, które zabijał.
I? Nie, miał zboże.
Miał zboże. I rzepak.
A co się ze zbożem robi?
Ścina. Kombajnem.
I co się potem z tym zbożem robi?
Ugniata się na taką kupkę daje. W jedno miejsce przykrywa się taką folią, żeby ono się kisiło.
Co się robi ze zboża?
Śrutę.
A co można jeszcze zrobić, jeżeli się nie karmi krową? Wiesz, codziennie.
Można sprzedać zboże. Chlebek.
No, widzisz.
A, bo on nie ma krów. <laughs> Ja zapomniałam, że on krów nie ma. Bo ty masz krowy i dlatego ja tak mówię ciągle.